Cześć kochani, dzisiaj sobie urządzimy dom z challenge'u Empty Shell Build. Empty, nie, Shell Build, Box Build. Nie wiem, słyszałam już kilka nazw tego challenge'u, nie mam pojęcia, który jest poprawny, pewnie używa się ich zamiennie. W moim przypadku Empty Shell mi się podoba, więc przy tym zostańmy. Tak, urządzimy sobie to mieszkanie. I jak już pewnie zdążyliście zauważyć, ja zasadniczo robię wszystko bez planu. Działam na zasadzie tego, co w danej chwili mi przyjdzie do głowy i co uważam, że wygląda dobrze. W związku z tym często właśnie następuje sporo zmian w trakcie pracy. W przypadku tego domu doszłam w którymś momencie do wniosku, że chciałabym, żeby wnętrze było radosne, eklektyczne, można chyba tak powiedzieć. I żeby ono niby będzie miało pewien taki charakter, ale nie chciałam, żeby miało taki konkretny, wiecie, styl jednoznaczny. I myślę, że mi się to dosyć dobrze udało. Starałam się dać, tak wiecie, sporo różnych drobiazgów, jakichś elementów dekoracyjnych, takich niby wykonanych własnoręcznie, zakładając, że mieszkańcy tego domu są osobami z taką duszą artysty. Tak mniej więcej to widzę, tak mi ten domek się skojarzył i tak starałam się go urządzić. Tego jeszcze w tej chwili nie widać, ale myślę, że już za chwilę, jak tylko ta kuchnia będzie gotowa, myślę, że załapiecie, o co mi chodzi. Nie jestem, powiem Wam szczerze, pewna, ponieważ robiłam górę i dół <clears throat> z przerwą jednodniową. Nie jestem pewna, czy one się spinają, i czy ten styl jest zachowany i na górze, i na dole. Ale w sumie wydaje mi się, że ostatecznie chyba tak, chyba dosyć dobrze mi się to udało. Na razie dół, na dole znajduje się kuchnia, łazienka, główna łazienka z... Nie pamiętam, czy ja tam zmieściłam i wannę, i prysznic, ale wydaje mi się, że tak. Ona wcale nie jest duża, ale chyba zmieściłam w niej jedno i drugie. Za chwilę zobaczymy. No właśnie, już nie pamiętam, bo robiłam to 2 dni temu. Na dole mieści się kuchnia, łazienka i taki dosyć duży salon z miejscem do oglądania telewizji, z tym taką fajką wodną, simową, nie pamiętam jak to się nazywa, bo strasznie rzadko tego używam, a pomyślałam, że akurat do tego domu mega to pasuje. Ostatnio mam trochę chrypę chyba, ale to dlatego, że jest rano i jeszcze mało mówiłam, więc <coughs> przepraszam.
Tak, właśnie nagrywam Wam to w przerwie śniadania, bo stwierdziłam, że muszę to nagrać i zacząć to przetwarzać, bo pracuję dzisiaj na dwóch komputerach i co chwilę się mylę, który akurat w danej chwili mam, którą myszkę mam w ręku i po prostu wynikają z tego przedziwne sytuacje, a jestem trochę w połowie w pracy. W związku z czym, wiecie, za chwileczkę będę się już musiała całkowicie przełączyć na komputer firmowy, a dlatego chcę to szybciutko jeszcze tak z rańca rańca nagrać i to się tylko będzie tam sobie spokojnie przetwarzało, dopóki się nie przetworzy, dlatego też robię to na głodnego, śniadanie czeka na mnie, a ja sobie tutaj do Was gadam. Tak, nie wiem, w sumie ten film wyszedł dosyć długi. Urządzanie wnętrz zawsze zajmuje mi trochę więcej czasu chyba niż budowanie, a może ja się mylę, może mi się tylko tak wydaje w tej chwili. Może po prostu ten dom zajął mi wyjątkowo dużo czasu, bo słuchajcie, samo nagranie miało kilka godzin, ja je dosyć mocno skróciłam. Tak chyba ostatecznie zmieściłam się mniej więcej w 20 minutach, co jest spoko, co jest super, bo szczerze mówiąc uważam, że te takie budowy bardzo, bardzo długie są nudne do oglądania i nie ma chyba sensu robić dłuższych filmów, dlatego też dzielę je na często budowy na kilka części, no bo gdybym miała w jednym filmie zawrzeć i to, co się dzieje na zewnątrz, i to, jak urządzam ogród, i to, jak urządzam wnętrze, to te filmy miałyby czasami właśnie po nawet półtorej godziny, a czasem i więcej, więc to chyba nie ma sensu. Świetny jest ten dywan, ja go pierwszy raz w ogóle dostrzegłam w Simsach, nie wiem, po prostu umknął mi, on jest rewelacyjny, mega mi się podoba i jestem przekonana, że będę go częściej używać, szczególnie do salonów tego typu, takich wiecie, otwartych, z aneksem kuchennym i tak dalej, nie wiem, strasznie mi się podoba. Myślę o tym, żeby sobie jednak zaciągnąć jakieś obiekty takie w simowym stylu dodatkowe, bo znalazłam kilka ciekawych rzeczy, na przykład rozszerzenie do tego Tiny Living. I chyba to zrobię w takiej niewielkiej, minimalnej ilości, ale jeszcze nie wiem, jeszcze nie podjęłam ostatecznej decyzji, bo jak już Wam wspominałam, na razie staram się ograniczać właśnie kwestie dodatków, chociaż kusi mnie, żeby chociaż ubrania dla simów pościągać, bo no wiadomo. Ale spoko, na razie sobie radzimy. Obiektów, ponieważ mam prawie wszystkie dodatki, brakuje mi tylko jednego, czekam na jakąś fajną przecenę, bo uważam, że nie jest wart ceny, którą za niego EA żąda, Boże. W związku z czym jeszcze go nie kupiłam. A jak na złość akurat tego dodatku przecenić nie chcą. Chyba wiedzą, że nigdy go nie chcę kupować, wiecie, nie wiem, w sumie dziwna polityka cenowa, no ale chodzi mi o mój pierwszy zwierzak. Jakoś po prostu kompletnie mnie on nie przekonuje, uważam, że dawanie za niego 60 zł to jest przesada. Poczekam, aż go przecenią i wtedy go kupię.
No, ale chciałam powiedzieć, że w związku z tym, że mam prawie wszystkie dodatki, obiektów nie brakuje w tej chwili w Simsach. Jeżeli się jednak w nie zainwestowało, to jest z czego wybierać i to jest fajne. No ale trochę na to czekaliśmy, prawda? No i faktem jest, że przecież nie każdy ma wszystko i to jest absolutnie zrozumiałe, więc super jest to, że można sobie pościągać rzeczy z internetu, które często gęsto są o wiele fajniejsze niż te, które oferuje EA. No ale było, nie było. Na razie mam komputer taki, jaki mam. To jest w ogóle cud, że on jeszcze ciągnie te Simsy i to mimo właśnie wszystko ciągnie je całkiem dobrze, pod warunkiem, że ja ich za bardzo nie zapcham obiektami. Więc jest okej, dajemy radę. W ogóle ostatnio mam strasznie dużo wydatków, więc ten komputer się przesuwa, przesuwa i pewnie jeszcze się trochę poprzesuwa, dopóki ten nie padnie. No jak już padnie, no to nie będę miała wyjścia. No, tak, właśnie jak widzicie tutaj taki kącik do relaksu. Niech będzie relaksu. Myślę, że on tu pasuje. Tak, początkowo zrobiłam wszystkie ściany białe, bo ja się na samym początku nie jestem w stanie zdecydować, jaki styl tapet czy ścian wybrać. Więc chyba najczęściej tak robię, że po prostu robię wszystko na biało, urządzam, a potem sobie dobieram tapetę do wnętrza. Tak trochę od czapy, tak mi się wydaje, że od czapy, ale mi to gra, więc tak jest po prostu. Tak, jak widzicie, ten domek się w końcu zrobił w środku taki dosyć kolorowy, radosny. Dosyć właśnie taki, myślę, że w stylu artystycznym, jakieś takie elementy z jednej strony trochę folkowe, z drugiej strony jakieś takie podróżnicze może troszeczkę, z trzeciej abstrakcja. No dużo tu się dzieje, ale fajnie, podoba mi się, że mogłam zrobić coś takiego, że mogłam zadziałać w taki sposób, nie trzymając się jednego konkretnego stylu. Miałam problem jak zwykle z doborem <clears throat> dywanów. Spędzam... O, właśnie odkryłam te słupki. Znaczy odkryłam, ja wiem o nich, że one są, ale ja ich nigdy nie używam, bo właściwie nie wiem, do czego one miałyby się nadawać, a tutaj mi tak jakoś podpasowały. Stwierdziłam, że może ktoś tutaj jest jakimś właśnie artystą, półrzeźbiarzem, półmalarzem i zrobił coś takiego i tak mi jakoś spasowało, więc tak wyglądają. Łazienkę początkowo nie mogłam, w ogóle miałam problem tutaj z łazienkami. Nie wiedziałam, w jakim stylu je zrobić. Z jednej strony chciałam, żeby ona była taka prosta, biało, szaro, czarna. Potem stwierdziłam, że w sumie ona do całości nie pasuje, przydałoby się trochę koloru, trochę właśnie takich elementów no wiecie, dekoracyjnych. I ostatecznie ona wyszła taka strasznie domowa. Wiecie, urządzasz łazienkę i ona fajnie wygląda po już skończonym remoncie, a jak po jakiś czas już z nią pomieszkasz i jej poużywasz, to z niej się robi po prostu takie. No i właśnie taką tutaj łazienkę ostatecznie mamy, taką. I w sumie właściwie czemu nie? Tak, żywy dom. Ludzie mieszkają, znaczy simy mieszkają, korzystają, więc łazienka jest po prostu widać, że jest używana, ma jakieś półeczki, ma jakieś pierdółki i tak dalej, i tak dalej. Tak, chciałam tu jeszcze jakieś ozdoby powiesić i nie mogłam się oczywiście zdecydować. Półki były za duże, tu mi coś nie pasowało, ale ostatecznie chyba coś tam znalazłam. Tak, o właśnie. Tak, tylko nie te. Nie jedzonko, tylko jakieś inne pierdoły. I jesteśmy na górze. Szczerze Wam powiem, że ja nie wiem, czy ja mogłam przesuwać tą ścianę w środku, czy ja jej nie mogłam przesuwać. Zdania są tutaj podzielone. Przesunęłam. Trudno. Whatever. Miałam tu w ogóle problem z tą górą, bo chciałam zrobić dwa pokoje, żeby był to taki dom, wiecie, rodzinny, żeby była sypialnia rodziców i ewentualnie sypialnia dziecka. Ciężko to tu było <clears throat> urządzić, szczególnie, że nie przemyślałam początkowo, w ogóle nie przemyślałam, gdzie powinny znaleźć się schody. Po prostu wstawiłam je tam na dole, gdzie mi pasowały, ale nie pomyślałam o tym, jak to będzie na górze. No więc jest taki podział, jaki jest. Trochę klaustrofobicznie to wyszło. No ale trudno, no. Tak to jest, jak się buduje bez planu. Potem to się wszystko sypie. Słuchajcie, nigdy tego nie robię, tego co zrobiłam tutaj z tą podłogą, ale ostatnio właśnie oglądałam jakiś filmik i ktoś się nieźle bawił właśnie czymś takim i po prostu stwierdziłam, że muszę, no. Muszę, bo po prostu się uduszę, jak tego nie zrobię. Czekajcie, muszę sprawdzić. Ej, zamknęła mi się pracowa aplikacja. Ajajaj, niedobrze. Dobra, dobra, zaraz to otworzę. <laughs> No tak to jest, jak się pracuje na dwóch klawiaturach, dwóch myszkach i dwóch komputerach i po prostu człowiekowi się wszystko miesza. Zaraz ją tam odpalę. Jeszcze tylko skończę do Was gadać. <laughs> Wracając, słuchajcie, na górę. Znowu nie mogłam się zdecydować co do kwestii tapety w pokoju dziecięcym. Początkowo wyszła taka, bo ja strasznie lubię tą tapetę, ale było mi jej za dużo. Było mi z jednej strony jej za dużo, a z drugiej strony było mi jej za mało, bo chciałam umieścić, wiecie, takie rysunki naścienne, a te ciapki mi wtedy nie pasowały, no więc ostatecznie troszeczkę się ta tapeta zmieni, ale niewiele.
Pokój dziecka jest właśnie taki typowo dziecięcy, wiecie, miszmasz, trochę tego, trochę śmego, trochę owamtego. Wyszło mi, że dziecko chyba trochę lubi dinozaury, co za chwilę zobaczycie, bo tych dinozaurów mi się tutaj postawiło całkiem sporo. No i w sumie fajnie, wyszedł mi taki niezaplanowany motyw przewodni, dlaczegoż by nie. Czy ja już mówiłam, że bardzo mi się podoba, że teraz obiekty w Simsach można zmniejszać, a nie tylko powiększać? Uważam, że to jest mega. To jest świetne, że jest taka możliwość, bo właśnie wiele rzeczy jest za dużych. A jak się je zmniejszy, no to wyglądają o wiele lepiej i można ich upchać więcej też wtedy i lepiej to wygląda, tak wiecie, naturalniej. A właśnie dinozaury się pojawiają i jakieś inne stwory. Nie wiem, czy to jest sypialnia chłopięca czy dziewczęca. Myślę, że to jest, że to zależy, co się urodzi. <laughs> Może być i taka, i taka. Czemu nie? No tak, kolejny dinozaur, jakiś stwór z kosmosu. Nie mogłam znowu dobrać dywanu. Zajęło mi to sporo czasu, jak za chwilę się okaże. Naprawdę nie mogłam dobrać dywanu. Przez wszystkie Simsy od jedynki do czwórki mam wieczny problem z dywanami. W czwórce i tak jest trochę lepiej, bo można działać ich wielkością, można je zwiększać, zmniejszać. I jednak ich wybór jest dosyć spory, ale mimo wszystko ja ciągle mam problem z dywanami. To tak na marginesie. No i co? No i to w sumie tyle. Co ja Wam mogę więcej powiedzieć? No za chwileczkę przejdziemy do urządzania pokoju rodziców. Właśnie tak. Też taka, wiecie co, eklektyczna sypialnia z jakimiś takimi elementami trochę folkowymi, a trochę gdzieś tam jakieś takie meble, wiecie, z odzysku. Takie to wszystko wyszło mi... Nie wiem, jak to określić, brakuje mi słowa. W sumie rzadko używam mebli tego typu, rzadko łączę je w ten sposób i rzadko używam tych kolorów tak naprawdę. Nie wiem, jeżeli spojrzycie sobie na moje poprzednie budowy, nawet te, nie te ostatnie, tylko te sprzed kilku no lat już teraz, to zobaczycie, że używam głównie bieli, szarości i jakichś takich elementów, takich akcentów kolorystycznych, a tutaj jak nie ja. Wiecie, dobierałam meble w różnych kolorach w jednym pokoju, czego zwykle nie robię. Ale właśnie to wydaje mi się, że to jest fajne, że z jednej strony jestem trochę ograniczona, bo mam tylko rzeczy z Maxisa, ale z drugiej strony właśnie to ograniczenie pozwala mi troszeczkę wyjść, wiecie, z tej mojej takiej strefy komfortu.
I to jest chyba dosyć fajne. Aha, no i kolejna rzecz, której mi brakuje, to lampy. Nie wiem, jakoś tak mało jest fajnych lamp w czwórce. Ale nie wiem, może to jest tylko moje wrażenie, może tylko ja tak myślę, nie wnikam. Znaczy nie wnikam, no nie wiem, jeżeli też tak uważacie, to dajcie znać, jeżeli uważacie, że jest inaczej, to też możecie dać znać, może powiedzcie mi, które lampy Wam się podobają, bo ja szczerze mówiąc mam chyba ze 3 ulubione i nagminnie ich używam, a pozostałe to o, tak średnio. Fajne jest też to, że można, wiecie, że obrazy są różne, w sensie, że nie zmienia się tylko ramka, ale zmienia się właśnie wnętrze obrazu, a tam ramka zostaje taka sama, albo na przykład są dwie do wyboru. Fajnie, że na to wpadli, bo na samym początku, wiecie, jak była tylko podstawa i powiedzmy 2-3 dodatki, to jeszcze tak nie robili. Tylko na przykład właśnie zmieniało się, nie wiem, tylko ramkę. Była brązowa, biała, czarna i to wszystko. I wszędzie ten sam obraz. Mało fajne. Ja wolę mieć wszystkie ramki czarne, ale 5 różnych obrazów, prawda? To chyba ma większy sens, tak mi się wydaje. No i znowu kolorujemy ściany, bo właściwie czemu miałyby być białe? Tak, jak widzicie, eklektycznie, bardzo eklektycznie. I kolejny punkt to chyba łazienka będzie. Nie wiem, czy łazienka, czy przedpokój, już nie pamiętam. Znowu dywan, o matko. Dobra, umilkłam, słuchajcie, bo właściwie nie ma o czym gadać. No. Łazienka na górze, podobnie jak ta na dole, będzie taka użyteczna, użyteczna, użytkowa i taka jak, no wiecie, jak w normalnych domach, kurczę, a nie z jakiejś gazety wnętrza i ty, czy innej jakiejś takiej, wiecie. Nie wiem, bo jest mała i już. <clears throat> I już, po prostu, no co się będę tłumaczyć. Nie mam ostatnio fanu z urządzania łazienek, więc robię najprostsze i wiecie, takie tylko, żeby wejść, zrobić siku i wyjść. I tyle. Przedpokój znowu weszliśmy troszeczkę w klimaty folkowe, co zresztą za chwileczkę zobaczycie, jak pojawiają się obrazy. W ogóle mega mi się te obrazy podobają, prześwietne są. Tak, znowu ustawienia, ustawienia, jakieś pierdółki. Kolejny dywan, ten dywan jest w ogóle mega fajny też. Szkoda, że nie da się go powiększyć nie o jeden, tylko o połowę, bo tu mi się wydaje za mały, ale jak go powiększam, to jest za duży, no więc niestety musiałam zasłonić te takie dziwne rzeczy, które mi się stały z oknami, dlatego że nałożyłam dwa okna na siebie, żeby mi na zewnątrz dobrze wyglądały. Na szczęście. Ej! Myślałam, że one na zewnątrz dobrze wyglądają, to się coś popsuło, nie spojrzałam na to. Dobra, trudno, jeszcze to gdzieś tam dorobię sobie później, ale już tego nie zobaczycie. <laughs> Przykro mi. Dobrze, że zauważyłam w ogóle teraz. Domek będzie oczywiście dostępny w galerii.
Właśnie, będę musiała Wam linka tutaj do galerii zapodać, żebym tylko tego nie zapomniała zrobić. Gdybym zapomniała, to piszcie w komentarzach, bo ja mam Alzheimera i mogę zapomnieć. Tak, no, przedpokój chciałam powiedzieć. Przedpokój, nie przedpokój, tylko nie wiem, jak to nazwać. Ganek? No, podwórko. Dobra, whatever. No, takie od sobie. Rowerek, jakieś tam drobiażdżki, żeby można było na świeżym powietrzu odpocząć, powylegiwać się na słońcu, wyschnąć, jak się wyjdzie z basenu, jakiegoś grilla zrobić. I to w sumie tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten domek podoba. Dajcie znać, co myślicie. Dajcie znać, czy próbowaliście kiedyś robić taki challenge, czy macie ochotę podrzucić mi takiego empty shella, żebym sobie urządziła, albo czy chcecie na przykład, żebym dla Was zrobiła empty shella, żebyście Wy sobie go pourządzali. Ja myślę, że to jest całkiem fajny pomysł. Tak, odezwijcie się, dajcie znać, co myślicie, a tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę miłego simowania, trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa!